Konin w zakresie komunikacji miejskiej zrobił potężny krok w dwa tysiące dwudziestym roku. Nasz apetyt wzmógł się i stąd jesteśmy bardzo zainteresowani tym, ażeby kolejne autobusy, które trafią do naszego taboru, były już autobusami wodorowymi. To jest zupełnie inny komfort i zupełnie inna jakość jazdy, na którą mieszkańcy Konina i okolic zasłużyli.
Prezentowany za nami ultranowoczesny i superekologiczny autobus Solaris Urbino dwanaście zasilany wodorem działa na zasadzie wykorzystywania energii wytworzonej w ogniwie wodorowym. Produktem ubocznym tej reakcji jest jedynie para wodna oraz ciepło, które wykorzystywane jest w zaawansowanym układzie klimatyzacyjnym opartym na pompie ciepła i czynniku C O dwa do ogrzewania wnętrza pojazdu.
Ja mam taką ambicję, że rzeczywiście pierwszym miastem, w którym będą jeździły autobusy wodorowe, będzie Konin. Jeżeli będziemy mieli pierwszą stację do tankowania wodoru w Koninie, no to tym samym i autobusy tutaj pierwsze powinny być. Liczę, że będzie to ten rok, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jeżeli chodzi o zakupy pojazdów wodorowych, w tym i autobusów, zależy od finansowania. Jeżeli będziemy mogli zdobyć środki zewnętrzne, M Z K czy też miasto, na zakup takowych pojazdów, no będziemy tym samym tabor uzupełniali o pojazdy wodorowe.